Dzika Odyseja, Ekspedycja Pionierów.
Cześć, jestem Asia. Jestem z moją siostrą Agusią w Wigierskim Parku Narodowym nad jeziorem yy, Gałęzistym i chcę z Agusią wyprowadzić, przeprowadzić wywiad. Agusiu, chcesz ze mną przeprowadzić wywiad?
Tak.
Dobrze, a podoba ci się tu?
Tak.
Mi też się tu podoba bardzo. Jak myślisz, są tu bobry?
Nie.
Nie ma bobrów?
Tam gdzieś za drzewami są.
Okej. Jaką dajesz ocenę o tym parku? Czy jest fajny, że się fajnie oddycha? Czy jest po prostu taki no, zwykły?
No fajnie się oddycha. No, zwykły taki park. I tam jest przyjemnie w tym parku.
Byłaś gdzieś wczoraj?
Tak.
A gdzie?
W wylegarni ryb.
A, w lęgarni ryb. Dobra. Mm. Co tam było?
Ym, w słojach były takie kuleczki, czyli ikry takie. I miały kolor pomarańczowy.
A, a oprócz tych słoi coś było?
Zielone takie wanny były.
A kto w nich się kąpał?
Ryby, ale na razie ich nie było w tych, te, w tych wannach wielkich.
Czyli były puste?
Tak, były puste.
A jakieś słoje były puste?
Tak, dwa były puste, tylko że jeden miał, w jednym był komar, a, a w drugim w ogóle był pusty. Nic nie było.
No i co? Jak ta wycieczka? Fajna?
Tak, fajna.
A ile było słoi?
dwieście pięćdziesiąt.
Uuu, to dużo. Ja myślałam, że tak z pięć, sześć. A dużo było tej ikry w tych słojach? Czy to były takie malutkie słoiki?
Były duże bardzo te słoje, tylko że trochę mniejsze od tych wanien.
No, dziękuję za wywiad, Agusiu. Pa!
Pa!